Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj powiem wam, jakie moim zdaniem jest dziesięć najmocniejszych postaci w grze, a w jutrzejszym odcinku powiem wam dziesięć najgorszych postaci w grze. Moim zdaniem będzie to bazowane tylko na rankedach oraz na e, trybach trzy na trzy i na rankedach bez modyfikatorów żadnych, tylko zwykły klasik, więc jeżeli materiał się spodoba, pamiętajcie zostawić sobie łapkę w górę, wbijcie też na serwer Discord, zawsze e, się oczywiście może to opłacić. Nadal jestem we Włoszech, więc nie ma żadnego montażu w filmach, ale już wracam naprawdę bardzo niedługo. Wracam do Polski dwa dni albo jeden dzień po tym, jak widzicie, jak widzicie ten film, nie jestem pewny, kiedy właśnie go wypuszczę. I jeżeli będziecie słyszeli takie dziwne dźwięki z tyłu, to się tym nie martwcie, to po prostu u mnie dźwięk z akumulatora. Nie jestem na sto procent pewny, jakie postacie t-, dla takich na przykład najlepszych sportowców są teraz, e, właśnie tymi najlepszymi w grze, ale jeszcze zanim dojdę do tego top dziesięć, no to powiem, e, kilka postaci, które nie są w top dziesięć, ale są oczywiście bardzo solidne. Między innymi jedną z takich postaci jest Nita, po prostu od momentu, w którym Nita dostała tą hyperkę, to je, stała się ona jedną z najlepszych postaci w grze i jest to też jedna z najmocniejszych hyperek teraz w grze. Mamy również Colette, która sobie bardzo dobrze radzi na właśnie obecną top metę. Nie będę teraz spoilerował, kto tam jest, ale w sumie trzy takie postacie z top topki, no to ona bardzo dobrze kontruje. Angelo, który jednak dosyć, e, mocno oberwał po tych nerfach, a tak naprawdę, e, tak naprawdę jego hypercharge okazał się być dosyć beznadziejny, ponieważ tak długo się ładuje, że w sumie nigdy się go nie ma w meczu. Oryginalnie wam mówiłem, że to będzie jeden z najmocniejszych hypercharge w grze, ale teraz, e, zmieniam tą opinię całkowicie, ponieważ tam oglądałem trochę na YouTubie, jak inni z tego korzystają, no i po prostu nigdy ten hyper się nie ładuje w ciągu meczu, więc jest on tak naprawdę bezużyteczny. Ale oczywiście sam Angelo nadal sam sobie jest bardzo dobry. Oprócz tego jeszcze Artie, który oczywiście stał się dużo mocniejszy po tym, jak zreworkowali mu pierwszy gadżet. Piper, która w tym update dostała naprawdę niezłą hyperkę, nie jest jakaś najlepsza, ale zawsze hyperka bardzo pomaga postaci. I Kit, który overall naprawdę jest sam w sobie nawet bardzo dobry, nie potrzebujesz nawet tanka do team compu, tylko nawet, e, dosyć często przynajmniej we sportach się widzi Kita takiego jakby samego, że wiecie, po prostu nie, nie korzysta się z niego jako support, tylko jako asasyn. Więc skoro to mamy z głowy, na dziesiąte miejsce myślę, że daję Sandy. Nie jestem co do tego pewny, wydaje mi się, że Sandy mógł upaść mocniej niż, e, tylko właśnie do top dziesięć. No w poprzednim, e, w poprzednim mecie Sandy był tam pierwszą albo drugą najmocniejszą postacią w grze, a jest szansa, że po tym nerfie na ładowanie hyperki poszedł on jeszcze niżej, ale moim zdaniem po prostu z tego, co widziałem i z tego, co grałem, no to Sandy jest nadal bardzo dobrą postacią i daję go właśnie na to dziesiąte miejsce.
Na dziewiątym miejscu mamy Cordeliusa, po prostu Cordelius od momentu, w którym dodali go do gry, jest y, top dziesięć postacią w każdej mecie, to jest po prostu trochę crazy. Nie dostawała to postać aż tak dużo nerfów, dostawało chyba łącznie trzy albo cztery nerfy, co naprawdę nie jest tak dużo, jeżeli sobie porównacie do tego, ile Larry albo Charlie dostali nerfów, a jeżeli by kogoś to interesowało, teraz Charlie po tych no dosyć dużej serii nerfów naprawdę poszła już sporo niżej. Jest oczywiście nadal dobra, ale jest dużo gorsza. Też jakiś czas temu Cordelius dostał tą hyperkę. Oryginalnie ludzie myśleli, że będzie to jedna z najgorszych hyperek w grze, ale naprawdę się bardzo przydaje, zwłaszcza w tej mecie, którą teraz mamy po prostu, no bo ten hyper to jest po, po prostu gwarantowany kill. To wiecie, jak Cordelius na przykład porwie jakiegoś Bustera albo Rosę, po prostu coś takiego, co może się chować za ściankami, ale też go tam kontrolować, no to by on wtedy nie zabijał, ale tak z hyperką, no to zabije dosłownie każdego w każdej sytuacji. I też jest szansa, że mam trochę dziwny głos, bo po prostu, okej, szczerze nie mam pojęcia, czemu mam taki dziwny głos, ale po prostu mam. Myślę, że niektórych ktoś dziwi, ale na ósmym miejscu dałem Amber, po prostu co nie jest Amber dobre? No Amber jest bardzo dobra przeciwko obecnej top mecie. Amber ma dwa O P gadżety, to jest bardzo O P gadżet pod po prostu e, na przykład robienie jakichś niespodziewanych killi, a ten gadżet jest bardzo dobry pod kontrolę, przede wszystkim na e, nokaucie oraz na chodzonie. Jeżeli nie wiedzieliście, to często nawet na esporcie się bierze Amber po prostu z pierwszym gadżetem, aby sobie ładować te ulty i po prostu te ulty bardzo dobrze kontrolują mapę, zwłaszcza z pierwszym star powerem, bo wtedy możesz mieć dwa ulty naraz. Imagine, jakby Amber mogła mieć nieskończoną ilość ultów na ziemi naraz, to by było naprawdę bardzo O P dla tej postaci i może by nawet była najmocniejszą postacią w grze. No może nie w mecie, którą teraz mamy, ale jakby meta była trochę inna, dwie najmocniejsze postacie trochę inne, no to myślę, żeby mogła tam spokojnie być. Niestety na siódmym miejscu mamy Melody. No wiecie, Melody nie dostała niby aż tak dużo nerfów, dostała chyba łącznie trzy nerfy, no bo w tej aktualizacji dostała tylko jednego nerfa, ale wiecie, Melody to Melody, nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego ona jest nadal O P, nawet to, że zabrali jej tysiąc H P, co też sprawia, że jej drugi gadżet jest trochę gorszy, to i tak po prostu sprawia jakby, no mało to dosyć zmienia, jest oczywiście mocny nerf do, no jest ogólnie mocny nerf, taką inną postać by mogła e, sprawić, że ta postać stanie się całkowicie useless, ale do Melody, no to po prostu to nie jest nerf, którego ona tak bardzo potrzebowała. Potrzebuje ona jakiś nerf na swoje te nutki albo na po prostu ulta. Na szóste miejsce dałem Max i Max chyba nie muszę jakoś bardzo tłumaczyć, czemu jest e, bardzo dobrą postacią, po prostu e, bardzo dobrze się komponuje, tak samo jak w poprzedniej mecie z top metą, po prostu wszystkie postacie, które są w top mecie, bardzo dobrze grają e, właśnie z Max w tym kompie, no i też Max ma hyperkę, która jest może jeszcze najmocniejszą hyperką w grze obecnie, albo drugą najmocniejszą, co można argumentować, no raczej drugą najmocniejszą, bo ta jednak do Franka jest prawdopodobnie najmocniejszą w grze teraz.
Ale też Max ma oczywiście ten bardzo dobry gadżet, ten gadżet chyba nigdy nie dostał nerfa i po prostu, nie wiem, ja czekam, aż y, ten drugi gadżet dostanie rework, ten gadżet jest chyba w grze jakoś trzy lata i ani razu go chyba nie zmienili, tego raz dostał jakiegoś buffa, ale to wiecie, po prostu jest taka różnica między tymi dwoma gadżetami, dokładnie tak jak kiedyś było z Arti, zanim zreworkowali mu ten beznadziejny gadżet. Na piątym miejscu mamy Byrona i w sumie powód jest bardzo podobny do tego, co ma Max, nie licząc tego, że Byron nie ma Hypercharge'a, ale po prostu Byron bardzo dobrze komponuje się z obecną top metą, ze wszystkimi postaciami tak naprawdę lepszymi od Byrona, czyli po prostu następnymi czterema. E, właśnie Byron gra bardzo dobrze, dlatego po prostu on jest też w top pięć najmocniejszych postaci w grze razem z nimi. Bo jest on najlepszym supportem dla tych postaci. No i oczywiście sam Byron sobie też jest bardzo dobry, ma spory damage, ma bardzo dobrego ulta i też dosyć łatwo jest trafić jego ataki w porównaniu do na przykład jakiegoś Arti albo Piper. No może nie Piper, ale Brocka na przykład. Na czwartym miejscu mamy Meg. Dobra, sorry, dostałem jakiegoś e, laga głosu, może nie lag, ale no po prostu sły, chyba usłyszeliście, jak ten głos zabrzmiał i po prostu ten rework do Meg naprawdę bardzo pomaga tej postaci. Ogólnie e, teraz Meg gra się dużo inaczej, niż się grało kiedyś, no bo kiedyś się grało bardziej pod kontrolę, na przykład na nokaucie czekało się do strefy, albo po prostu na banty też e, podobnie e, czekało się do samego końca, aby to Meg coś zrobić, ale teraz Meg się bardziej używa ofensywnie i wyszło to dla niej na plus, po prostu no gra się Meg tam, gdzie się wcześniej nie grało, a tam, gdzie się wcześniej grało Meg, to się nią rzadko gra, no chyba że są jakieś bardziej zamknięte mapy, ale na przykład na Shooting Star, na Shooting Star już raczej nigdy Meg nie zagracie, chociaż tak naprawdę wiecie, na budzie jest bardzo dobra teraz, na Hotzonie, na Gem Grabie, na Brawlballu i też na zamkniętych, e, nie budkach, tylko e, nokautach oraz banty też sobie radzi bardzo dobrze. Na trzecim miejscu mamy Draco. Nie jestem pewny, po prostu wydaje mi się, że ludzie całkowicie zapomnieli, że ta postać istnieje i no jest to na pewno na minus, po prostu nigdy na rankedach mi ludzie nie banują Draco w lobby, wszyscy są e, sfokusowani na banowaniu tych dwóch innych postaci, które będą po Draco, ale nigdy nie widzę, aby miał bana, nawet w esporcie go bardzo rzadko ostatnio banują i to zawsze wychodzi na minus, zwłaszcza z Byronem, jak się połączy Draco albo też e, właśnie nie i z Byronem, i z Max, no to tak naprawdę jest koniec gry. Może nawet to nie musi być Byron, ale też może być na przykład Poco. I nie powiedziałem tego wcześniej, ale nie będziemy brali Berry'ego pod uwagę. Nie jestem pewny sam, czy on jest O P, czy jest średni. Ogólnie ludzie bardziej są nastawieni na to, że jest on broken, ale no ja go nie kupiłem, nie grałem nim, nie oglądałem też dużo jakoś, jak ludzie nim grają, więc nie wiem. Ale z tego, co ja oglądam, no to nie wydaje się jakiś mega broken, ale to po prostu trzeba będzie poczekać, aż będzie dostępny na rankedach.
Myślę, że to dwie postacie już bez problemu znacie. Na drugie miejsce dałem Franka. Zastanawiałem się trochę, czy dać Franka na drugie miejsce, czy na pierwsze miejsce, ale jednak poszło na miejsce drugie, ponieważ wydaje mi się, że Franka jest łatwiej skontrować niż właśnie postać na pierwszym miejscu, ale też co ym, właśnie jest dla niego bardzo na plus, to jest to, że on ma najmocniejszą hyperkę teraz w grze i też bardzo szybko się ładuje ta hyperka, bo tylko na siedem ataków Franka. Od razu jak kupiłem tą hyperkę, to właśnie w jeden dzień wbiłem go na trzydziestą piątą rangę od tylko tysiąca pucharków. Macie z tego film e, na YouTubie, jest to właśnie chyba dosłownie film przed tym filmem, więc naprawdę polecam zobaczyć, tylko puśćcie sobie sami muzykę tam ze Spotify'a, bo ja niestety przez brak montażu nie mogłem w ogóle. No ale też oczywiście rework, który Frank dostał, jest dla niego bardzo na plus, no i w końcu po pięciu latach stał się top meta postacią. No i na pierwszym miejscu mamy oczywiście Lily, tak naprawdę nie da się jej za bardzo skontrować, bo tak naprawdę jedyne kontry na Lily są beznadziejne teraz w mecie, na przykład jak myślę o kontrach na tą e, właśnie postać, to myślę chyba o Bullu, najbardziej może o jakimś El Primo, ale chyba głównie o Bullu, tego że Bullem się dosłownie nigdzie nie gra, nigdy się nie gra, Bull jest beznadziejny, a po prostu to jest chyba jedyna postać, na którą Bull jest dobry. Jakby oczywiście są też pewnie inne postacie, ale pierwsza, co mi przychodzi do głowy, to jest właśnie Bull. Ponieważ ma on oczywiście ten Star Power na tarczę, ma bardzo dobry damage na blisko, ale po prostu Bull się nie przydaje na żadną inną postać w mecie. Można też oczywiście po prostu wziąć Franka albo Draco, którzy też są O P i myślę, że właśnie to jest ta bardziej popularna opcja. A jak chodzi o powody, no to po prostu, tak jak mówiłem na serwerze Discord, jak od razu zobaczyłem e, właśnie przed w ogóle już update'em, jak były sneak peeki, jak zobaczyłem tego buffa, to na Discordzie dałem info, że moim zdaniem to będzie największy buff, jaki w historii widziałem. Mówiąc buff na my-, m-, sorry, mam na myśli, że nie liczy się hyperka, bo hyperka to nie jest buff, tylko nowa rzecz dla postaci i też nie liczy się rework, na przykład to, co dostał Frank, tylko to był po prostu buff, a nie rework. Więc naprawdę, no jest to praktycznie niemożliwe skontrolować tą postać i po prostu na rankedach zawsze powinni się banować, a oczywiście na esporcie też. Więc to tyle, jak chodzi o ten film, jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Yo!